Słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło sobie chwytasz? Kogo wołasz, z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka. Nie zwróci w stronę oka. To strzela wkoło oczyma. To się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpłacze się i zaśmieje. Ty żeś to w nocy, to ty Jasieńku. Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, po Czasem usłyszę macocha. cocha. Niech sobie słyszy, już nie ma Ciebie, już po Twoim pogrzebie. Ty już umarłeś? Ach, ja się boję. Czego się boję mego Jasieńka. Ach, to On, lica Twoje, oczki Twoje, Twoja biała sukienka. I sam ty biały jak chusta, zimny, jakie zimne dłonie. Tutaj, połóż, tu na łonie, przyciśnij mnie do ust, usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś, tak, dwa lata. śmię, ja umrę przy tobie. Nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie. płaczę, a oni szydzą, mówię. Nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Śród dnia przyjdź kiedy, to może we śnie. Nie, nie, trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz? Gdzie, mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie, jeszcze wcześnie. Mój Boże, kur się odzywa, wzorze błyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach, stój Jasieńku! Ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści. Bierze za nim, krzyczy, pada. Na ten upadek, na głos boleści. Skupia się ludzi gromada. Mówcie, pacierze, krzyczy ja prostota. Tu, ja tu jego żóża być ludzi, musi. ja się być musi przy On ją kochał za żywota. I ja to słyszę, i ja tak wierzę. Płaczę i mówię pacierze. Słuchaj, dzieleczko krzyknie wśród zgiełku starzec i na lud zawoła Ufajcie memu oku i szkiełku Nic tu nie widzę dokoła Duchy karczemnej tworem gawiedzi główstwa wyważone kuźni Dziewczyna duby smalone bredzi A gminy rozumowi bluźni Dziewczyna czuje odpowiadam skromnie A gawiedź wierzy głęboko Czucie i wiara silniej mówi do mnie Niż mędrca szkiełko i oko Martwe znasz prawdy nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazd i skierca. Nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serca. Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica brzegami sinej, świtej ziół wody, idą przy świateł księżyca? Ona mu kosza daje maliny a o niej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie, o jednej porze, pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym borze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, nad te tajemnice. Jaką przybiegłaś do mnie, drożyną? Gdzie dum twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia, i czzżysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora? Zawszeż knijach jak sarna płocha, jak upiór błądzisz nad ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się o luba ze mną. Hateczka moja stąd niedaleka Pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka, jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój stój odpowie, hardy młokosie. Pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowiczek dzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obłudy boję niż zmienne ufam zapały możebym prośby przyjęła twoje ale czy będziesz mnie stały chłopiec przyklęknął chwycił w dłoń piasku piekielne wzywał potęgi klął się przy świętym księżyca blasku lecz dochowa przysięgi dochowaj strzelcze to moja rada bo kto przysięgę naruszy ach biada jemu za życia biada i biada jego złej duszy to mówiąc dziewka więcej nie czeka Wieniec złożyła na skronie I pożegnawszy strzelcy z daleka Na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, Rączym wybiegom nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyka, A on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą, Ziemia uchyla się żąska. Cisza wokoło, tylko pod nogą Zwiędła szaleszcze gałązka. Idzie nad wodą błędny krok niesie Błędnymi strzela oczyma wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie woda się burzy i wzdyma burzy się wzdyma pękają tonie o niesłychane zjawiska ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytreska jej twarz jak róży bladej zawoje skropione jutrzenki łeską jako mgła lekka tak lekkie stroje, obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanosi czule dziewica. Po co wokoło świta ich wody, błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia w te knieje? Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje. Daj się namówić czułym wyrazem. Porzuć zdychanie i żale. Do mnie tu, do mnie. Tu będziemy razem, po wątnym, pląsać krysztale. Czy zechcesz, niby jaskółka chybka, Obliczy tylko wód łuskać? Czy zdrow jak rybka, wesół jak rybka, Cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w łożu srebrnej topieli, Pod namiotami zwierciadeł, Na miękkiej wodnych lilijek bieli, Wśród boskich usnąć widziadeł. Ten zasłon błysną piersi łabędzie, Strzelec w ziemię patrzy skromnie, Dziwica w lekkim się pędzie I do mnie woła, pójdź do mnie. I na wiatr lotny rzuciwszy stopy, Jak tęcza śmiga w krąg wielki, To znowu siekąc wodne zatopy, Srebrnymi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu, I chciałby skoczyć, i nie chce. Wtem modra fala, prysnąwszy z brzegu, Z lekka mu w stopy załechce, I tak go łechce. I tak go znęca tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemne, tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą na zgubę oślep bierze w głębinie nową złabiony ponętą bieży i patrzy, patrzy i bieży, niesie go w wodne przestworze już zdala w suchych odbieg wybrzeży. Na średnim igra jeziorze. I już dłoń śnieżną swej ciśni dłoni, W pięknych licach topi oczy, Usami usta różane goni I skoczne okręgi toczy. W ten wietrzyk świsnął, Obłoczek pryska, Co ją w łudzącym krył blasku, Poznaje strzelec dziewczynę z bliska. Ach, to dziewczyna z podlasku! A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak to przysięgę naruszy, Ach, biada jemu, za życia biada I biada jego złej duszy! Nie tobie igrać przez srebrne tonie Lub nurkiem plusket w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, Oczy twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie Niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne, cierpiąc żarzewie, Nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, Błędnymi rzuca oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie woda się burzy i wzdyma burzy się, wzdyma i wre aż do dna kręconym nurtem pochwyca roztwiera paszcze otchłań podwodna giną z młodzieńcem dziewica woda się dotąd burzy i pień dotąd prześwietle księżyca snuje się para znikomych cieni jest to z młodzieńcem dziewica ona po srebrnym pląsa jeziorze on pod tym jęczym odrzewiem który jest młodzieniec? Strzelca Bóg Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem.